Czyste dziewczęta w kraciastych sukniach z bawełny. Charles Bukowski. Ciche, czyste dziewczęta w kraciastych sukniach z bawełny. Znam tylko kurwy, byłe prostytutki, wariatki. Widuję mężczyzn z cichymi, delikatnymi kobietami. Widuję ich w supermarketach. Widzę, jak idą razem ulicą. Widzę ich w mieszkaniach. Spokojni ludzie żyjący ze sobą. Wiem, że ich spokój nie jest bezustanny, ale jest to spokój. Często całe godziny i dni spokoju. Znam tylko narkomanki, alkoholiczki, kurwy, byłe prostytutki, wariatki. Kiedy jedna odchodzi, przychodzi następna, gorsza od poprzedniczki. Widuję tylu mężczyzn z cichymi, czystymi dziewczynami w kraciastych sukniach z bawełny. Z dziewczętami, których twarze nie są jak pysk rosomaka albo drapieżnej bestii. Nie przyprowadzajcie mi tutaj żadnej dziwki, mówię nowym przyjaciołom, bo zaraz się w niej zakocham. Ty nie możesz znieść porządnej kobiety, Bukowski. Potrzebuję porządnej kobiety bardziej niż maszyny do pisania, bardziej niż swego samochodu, bardziej niż Mozarta. Potrzebuję porządnej kobiety tak strasznie, że czuję ją w powietrzu. Wyczuwam ją opuszkami palców, widzę chodniki zrobione po to, by chodziły po nich jej stopy. Widzę poduszki dla jej głowy, czuję swój niecierpliwy śmiech, widzę, jak głaszcze kota, widzę, jak śpi, widzę, jak pantofle na podłodze. Wiem, że istnieje. Ale gdzież jest na tej ziemi, na której znajdują mnie tylko kurwy? Ładne?
Bardzo ładne.